Czy marzysz o niezapomnianej przygodzie? Z nami możesz ją przeżyć na Mazurach. Wybierz się na rejs jachtem Hanna Maria i odkryj piękno jezior z nowej perspektywy. Nasze rejsy prowadzone przez doświadczonego sternika są idealne dla każdego od dzieci po seniorów. Ciesz się spokojem natury, komfortem nowoczesnego jachtu i wyjątkowymi widokami. Wejdź na w kropka rejsy łącznik mazury kropka p l lub zadzwoń pod numer pięćset dziewięć siedemset dwadzieścia dwa osiemset sześćdziesiąt dwa. Przeżyj przygodę swojego życia na Mazurach.
Life falling down again. And I don't wanna make the same mistakes all over again. Joy should be free for all the people. But man, I'm not getting enough.